Siemanko wszystkim, z tej strony Kador i witam was w kolejnym odcinku ze SnowRunnera. Dzisiaj mam zamiar rozpocząć misję, która polega na dostarczeniu czterech metalowych belek w celu wybudowania mostu kolejowego. I będę chciał dzisiaj przetestować nową ciężarówkę, jest to licencjonowana ciężarówka marki Tatra, lecz zanim przejdę do jej prezentacji i omówienia tego dodatku, bo niestety jest to płatny dodatek, to będę chciał ogarnąć sobie ładunek. Znajduję się obecnie w rejonie Wisconsin i w rejonie Wisconsin, który jest trzecim D L C do SnowRunnera, została wprowadzona taka dosyć ciekawa mechanika. W sensie, jeżeli mamy obszar tworzenia ładunku, w tym wypadku numer jeden i tutaj są ładunki, które możemy tutaj wytworzyć. Lecz zanim będziemy mogli je wytworzyć, musimy dostarczyć do obszaru generatora generator. Generator, czyli po prostu to jest ta przyczepa, którą widzicie z tyłu. Możemy ją zakupić w garażu, w miejscu, gdzie się kupuje przyczepy. Na szczęście w tym wypadku, bo akurat ja się znajduję <laughs> bardzo blisko garażu, w tym wypadku ten generator był no tam dosłownie z tyłu za budynkiem zaparkowany, więc musiałem go <laughs> kilka metrów przyciągnąć. I taki generator musi zostać po pierwsze zaparkowany w tym rejonie oznaczonym ikonką błyskawicy, plus dodatkowo trzeba tutaj klikn-, kliknąć włącz generator. I on się teraz rozłoży, zacznie działać, więc możemy go odczepić. Jak sobie zerkniemy na mapę, to fajnie widać, że generator posiada ileś tam tego paliwa. Obecnie zostało mu dziewięćdziesiąt procent, bo już sobie w ramach testu wytworzyłem jeden ładunek. Teraz mogę podjechać do strefy wytwarzania. Mam już tutaj ogarniętą przyczepę i wytworzę sobie dwa ładunki metalowych belek. Tylko czekajcie. Dobra, podczepiona. No to tak, trzeba... Trzeba przełączyć się klawiszem jeden i trzy do tutaj przechowalni ładunku i muszę sobie wytworzyć, czekajcie, metalowe belki, czyli raz i dwa. Jak widzicie na dole jest pokazane, znaczy jest pokazane paliwo w generatorze, czyli tysiąc pięćset litrów oraz ile paliwa zużyje wytworzenie jednego ładunku metalowych belek, czyli sto pięćdziesiąt. Także jak jeden generator, jak zużyjemy paliwo z generatora, no to chyba możemy je zatankować po prostu, czy to z ciężarówki, czy z jakiejś cy-, cysterny. I voilà. Dobra, czekajcie, ja mam tutaj teraz już metalowe belki w przechowalni. Ogarnięte. Generator może sobie działać. Chyba on nie pali paliwa, tak mi się wydaje, że on tego paliwa <laughs> nie spala, kiedy on jest włączony, tylko faktycznie, co dziwne jednak, ale faktycznie te paliwo jest spalane tylko kiedy wytwarzamy ładunek. Tak mi się wydaje, a nawet jeśli to żaden problem, bo mam blisko garaż, mógłbym sobie podjechać z jakąś cysterną czy coś. No, także jedziemy w drogę dosyć odległą, bo most kolejowy jest tak jakby zupełnie po przeciwnej <laughs> stronie mapy, także kawałeczek muszę podjechać. No to skupmy się na tej ciężarówce. Jak widzicie w środku, no jest to gigant, <laughs> bardzo dużo miejsca, sporo osób by tutaj weszło. I cieszy oczywiście fakt, że jest to licencjonowana ciężarówka, bo niestety według mnie takich jest w tej grze no niezbyt dużo, choć oczywiście zdaję sobie sprawę z trudności być może pozyskania jakichś licencji na jakieś stare radzieckie ciężarówki, które tak naprawdę nie wiadomo, czy kto, kto do nich posiada w tych czasach <laughs> w Rosji prawa, więc okej, jestem to w stanie zrozumieć. Tak czy inaczej, jest to dodatek, w którym znajdują się dwie ciężarówki marki Tatra. To jest jedna z nich i ta, która mi się zdecydowanie bardziej podoba, jest to ciężarówka w kategorii ciężkie zastosowania chyba, albo po prostu ciężkie. Kategoria ciężkie ciężarówki, być może. Tak czy inaczej nie jest to ciężarówka terenowa i już to teraz trochę widać, że... <laughs> Ale zdaję sobie sprawę też z tego, że jest to bardzo ciężki ładunek. Natomiast druga ciężarówka to jest już znacznie mniejszy sprzęt. Zresztą zobaczycie ją teraz na ekranie, bo nie pamiętam, jakie to są konkretnie modele. No i to jest niestety płatny dodatek. On kosztuje dwadzieścia złotych na Epiku, więc podejrzewam, że, podejrzewam, że na Steamie tyle samo. Aczkolwiek jeżeli ktoś posiada Season Passa yy, na rok drugi, bo jest teraz można kupić Season Pass, który sprawi, że będziecie mieli dostęp do wszystkich dodatków, które będą wychodzić w drugim roku żywotności tej gry. Bo już jeżeli chodzi o pierwszy Season Pass, to wyszły wszystkie cztery dodatki, ale teraz chyba w ciągu roku wyjdą kolejne cztery. Także jeżeli ktoś ma ten Season Pass kupiony, to będzie mieć dostęp do tych ciężarówek. No kurczę, tutaj powiem wam, że <laughs> jakoś tak średnio ona sobie radzi. Ale w sumie to jest ogólnie chyba jeden z trudniejszych punktów, przez jakie ja dzisiaj będę przejeżdżać. I niestety utknąłem już na dobre. Ale spróbuję jeszcze trochę tą wyciągarką się wspomóc. No tak ciężko mi tu jest wyjechać, bo ja się boję. O, dobra, jest. Teraz już jestem w domu. No nie. Przyczepa mi tam zaczepiła o słup. Serio? Patrzcie, kurde. Jak mnie wkurza kolizja w tej grze, to jest... To jest hit. Dobra, spróbujemy to zrobić w ten sposób, czyli zwolnij wyciągarkę, odczep, przy, odczep przyczepę. Ej, nie mogę tak zrobić, czekajcie chwilę. Czemu nie mogę się podpiąć do boku przyczepy? Hmm. Coś tu jest nie tak.
On i bez przyczepy ledwo jedzie, z tego co widać. Dobra, wiecie co? Pal licho tę przyczepę. Widzę, że no ciężko tej ciężarówce jest z nią jechać, jednak być może przyjadę po nią później. No i zaczepiła o ten słup i to jest, szczerze mówiąc, logiczne, że zaczepiła, no bo tam była, było widać, że tam jest kolizja, więc powinna zaczepić, ale w tej grze to aż czasami trochę wkurza, że już wydaje się, że przejedziesz i nie, trzeba będzie podjechać potem z boku, jakoś przeciągnąć tę przyczepę wyciągarką. Dobra, to pal ją licho, jednak zrobię <laughs> transport tylko i wyłącznie ciężarówką. Może przyjadę potem z X-em. O, bo ja nie po to z X-a odblokowałem, żeby teraz z niego nie korzystać. No dzisiaj wyjątkowo nie korzystam, bo chcę, chciałem tę ciężarówkę przetestować. Ale kto wie, może ten ładunek, ten transport później dokończę z X-em. Tutaj jest garaż, ale chyba nie będę tutaj tankować. Znaczy, żeby tankować, to musiałbym go, musiałbym holować tę ciężarówkę, a nie chcę tego robić. Chociaż nie, ja nawet nie pamiętam, czy przy garażu da się tak normalnie zatankować. Nie no, nie da się, bo trzeba przenieść do garażu. Dobra, zapomniałem. Wtedy ona jest automatycznie tankowana, ale jak ją teraz przeniosę, no to ładunek chyba zostanie stracony, także, także nie wchodzi to w grę. Dobra, jedziemy sobie tędy, tędy, tędy. Jest to kawałeczek drogi, ale ostatecznie sam dojazd może być chyba w tym miejscu najtrudniejszy. Bo tako to może nie będzie problemu. Tutaj jest dosyć dużo drogi, dużo asfaltu, ale trochę się boję przejazdu przez ten las. I tutaj jest cyk, most kolejowy. Także kawałeczek drogi jest. Już widzę, że ta ciężarówka do najszybszych nie należy, ale mam nadzieję, że da sobie radę. Ten skin, co mam, to jest jakiś w ogóle chyba domyślny. Jak kupiłem, to tylko był od razu i zdecydowałem się na niego, bo wygląda tak dosyć, <laughs> tak dosyć specyficznie. W ogóle co ciekawe, dwie przednie osie w tej ciężarówce mają, zobaczcie, może będzie to, aha, czekajcie, bo jadę z górki, to nie mogę tak kamery ustawić. Dobra, zobaczcie, te osie z przodu, one są tak jakby pod kątem, w literkę V ustawione. Jak się jedzie, to o, w sumie teraz nawet to trochę lepiej widać. Więc dziwnie to trochę wygląda. Nie wiem, czemu to zostało tak zrobione. Być może w celach, by, by nie wiem, by ciężarówka lepiej radziła sobie ze skrętem w jakimś ciężkim terenie. Ale jak coś, to dajcie znać w <laughs> komentarzach, czy to o to chodzi.
Bo wygląda to dosyć nietypowo. No ale tak ogólnie to jest to spoko sprzęt. W sensie mamy tutaj cztery osie, możemy włączyć sobie napęd na wszystkie koła, co jest bardzo, ale to bardzo, po, bardzo pomocne. W sensie, bo tak oto mamy napęd na tylne, ale możemy też na przednie osie załączyć. Plus jest załączana blokada dyferencjału, jeżeli jedziemy na niższym biegu, także powinna sobie dać radę. No tam było trochę ciężko, jak widać, <laughs> więc nie jest to raczej jedna z bardziej niezawodnych ciężarówek w tej grze, a przynajmniej na chwilę obecną. Ale zobaczymy, dam jej jeszcze szansę. No i bardzo fajnym plusem jest to, że na dachu, jak widzicie, możemy zamontować bagażnik, gdzie są części do naprawy i kanistry z paliwem. I ja zawsze doceniam to. Ja zawsze doceniam, jeżeli jest coś takiego na <laughs> ciężarówce, bo potrafi to naprawdę... O! Jakoś mi grę... Co jest? Czemu mi tak grę przycięło? Bo potrafi to naprawdę ratować życie. Teraz chyba w lewo będzie. Na szczęście wybudowałem tutaj jakiś czas temu most, więc ominę taki trochę niefajny przejazd. O, tutaj już jakieś błoto na drodze. No szkoda, że tamta przyczepa mi utknęła w tamtym miejscu, ale trudno. No i coś mi jakoś dziwnie przycina tę grę. Nie wiem, co tutaj się dzieje. Ogólnie w tym rejonie Wisconsin to jeszcze jest sporo zadań do zrobienia, ale ja, no nie wiem, zobaczymy ile jeszcze tutaj będę chciał jeździć odcinków, bo przez to, jaką mękę miałem w rejonie Amur, on tak się nazywa? No ten rejon z czwartego dodatku, na którym jeździłem w poprzednich odcinkach, ten śnieżny rejon w Rosji. Ja już tam nie wrócę, bo tyle co się namęczyłem, żeby tam odblokować Ziggsa, to ja już to pierdzielę. Ja tam już nie wracam w tamten rejon. Za dużo tam sobie włosów z głowy wyrwałem, <laughs> pierdzielę. Zostanę może teraz trochę w rejonie Wisconsin. Porobimy sobie tutaj jakieś zleconka.
Ale ogólnie mam w planach powrócić na oryginalne mapy, czyli to jest chyba rejon Michigan, Alaska, coś takiego, bo ja się ostatnio dużo kręcę po tych rejonach z dodatków i nie wiem, czy ja sobie nie zrobię, jeszcze nie wiem, czy to będzie w następnym odcinku, czy kiedy, ale planuję może zrobić taki trochę powrót do tych starszych rejonów, sobie je pozwiedzać, bo przez to, że wychodziły te dodatki, to głównie jeździłem po tych rejonach z dodatków, a te podstawowe rejony są, no są spoko, są fajne, mają klimacik i co też zapamiętałem, to by, bywały dosyć, <laughs> no całkiem łatwe, w sensie jeżeli porównam to na przykład do rejonu Amur, no to tam nie było źle. O, i tutaj jest ten przejazd, którym się trochę martwię. Tutaj może być nieciekawie, bo niestety, no dobra, są jakieś tam słupy plus przewrócone drzewa, do szcz- na szczęście do których możemy się w razie czego wyciągarkę, możemy wyciągarkę jak coś podczepić do nich. Śmiesznie wygląda jak ten, patrzcie, jak ten kierowca <laughs> podskakuje. To miał być niby zrobiony efekt, że wiecie, że są wibracje i tak dalej, że czy jakieś tam nierówności, tylko on wygląda, jakby dostał jakiegoś ataku i tak to... <laughs> Wiem, jak to miało wyglądać, ale tak trochę średnio to wygląda. I patrzcie, idzie tutaj po tym terenie. Niby takie błoto, ale idzie skurkowane, czyli po prostu tamten teren przy rzece, a nawet nie mam blokady dyferencjału załączonej i jakoś idzie. Czyli po prostu tamten przejazd przez rwącą rzekę, no jest dosyć trudny, dosyć niebezpieczny. Jeszcze mi utknęła ta przyczepa, ale trudno się mówi. No i już niedaleko. Ten most kolejowy to jest, kurczę, naprawdę trudny do ukończenia, bo tutaj nie dość, że trzeba cztery, metalo-, cztery metalowe belki, a te metalowe belki to zawsze jest transport, który, który mnie w SnowRunnerze wkurza, bo nie dość, że one dużo ważą, no to jeszcze zajmują dwa miejsca takiego standardowego ładunku. Ale jeszcze coś tam musimy, chyba płyty betonowe, czyli też one są ciężkie i też zajmują dwa miejsca. Czyli trzeba po prostu robić więcej kursów. O dobra, tutaj jednak wjechałem w jakieś takie błoto, ale nie wyglądała ta miejscówka, jakby była jakaś niebezpieczna, a tu proszę bardzo. Dobra, dawaj, dawaj, już niedaleko.
Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze kawałeczek i będzie utwardzona droga. Come on, come on. No, dobra. A ten most kolejowy to znacznie, ale to znacznie potrafił uprościć dojazd do drugiej mapy w rejonie Wisconsin. No jeżeli się przejdzie przez tę tutaj drogę, ale jak widać jest sporo tam drzew, są słupy, więc z wyciągarką to nie ma problemu. No bo przeanalizujmy sobie. Wydaje się to taka najlepsza droga, bo tutaj jest przejazd na mapę. Załóżmy, że z garażu czy skądś. Teoretycznie da się trochę tędy przejechać. Tak jakby. Tutaj biegną tory, może jakoś by się dało stąd wyjechać, ale jeżeli chodzi o taką drogę przez większość czasu asfalt, no to to się wydaje chyba dobra propozycja. No chyba że ktoś chce cisnąć tutaj dołem mapy. Ja tutaj w ogóle za bardzo nie zwiedzałem. Tam jest jakiś kamieniołom. No i mamy most. Ej, patrzcie, ale tu jest w ogóle jakaś droga. Chwilkę, najpierw rozładuję belki. I sprawdzę, czy da się jakoś tędy może przejechać. Bo ja tu się bawię w budowę mostu, a się zaraz okaże, że tutaj jest jakiś elegancki przejazd, więc zwiedzę sobie tutaj. Ej, czekajcie, tam coś jest. A, tam jest je-, jeden ładunek metalowych belek. No tak, bo metalowe belki możemy albo w ten sposób pozyskać, albo rozbierając, yy, no, te takie specjalne budynki do rozbiórki. O, tak też da się to pozyskać. Spróbuję tam wjechać. Ta droga jakoś... Ja nie wiem, czy ja kiedyś nie jechałem tędy, tylko że pojazdem zwiadowczym, kiedy zacząłem rozgrywkę w tym rejonie. Możliwe, ale... No, nie wygląda to za dobrze. Spróbuję tam jakoś dojechać. Da się w ogóle? Czekajcie. Hmm, bo tak... Tędy to nie. Może tędy? <laughs> Dobra, zaryzykuję, bo i tak bym teraz... Yy, i tak bym resetował ciężarówkę z powrot-, z powrotem do garażu, by pojechać jeszcze raz po metalowe belki. Więc nawet jeżeli ja się tutaj wywrócę albo gdzieś ugrząznę całkowicie, to nie ma problemu. Ale zaryzykuję, bo może, może się uda stamtąd <laughs> wziąć te metalowe belki. Dobra, muszę się dostać na tory.
Na szczęście żadne pociągi tu nie jeżdżą, więc nie mam się czego obawiać. Dobra, dawaj, dawaj. Kurde, aż taki trudny ten teren? Patrzcie, niby wygląda, że tutaj jest twardo i w ogóle wszystko, ale coś słabo, ta ciężarówka idzie. Spróbuję wjechać na tory, ale tory to też jest coś takiego, że wydaje się, że to będzie taki łatwy przejazd, ale przez to, że te tory są tutaj, wiecie, no szyny są i tak dalej, to czasami koła tak jakby dziwnie się na tych, o, tak jak tu, dziwnie się koła na tych szynach zachowują, tak jakby ślizgają. Ależ to pięknie wygląda, jak to całe zawieszenie pracuje w tym SnowRunnerze, no kurde. Te ciężarówki to są tak zrobione mega. I zaraz powinien być skręt w lewo. No i ciekawe, czy da się przez rzekę przejechać. To jest akurat bardzo ciekawe. O, i teraz nie mogę skręcić w lewo, bo utknąłem na szynach i koła się ślizgają. Dobra, nieważne, już przejechałem. I co, w dół teraz? No tak, kurde, coś tu sporo skał jest. <laughs> Ryzykownie, ryzykownie. W tej ciężarówce chyba nie jest... Kurde. Snorkel jest chyba dosyć nisko. Chociaż nie, czekajcie, nie pamiętam, gdzie on jest. A nie, dobra, wlot powietrza jest chyba dopiero na dachu, to git. To, to nawet mogę jakoś głęboko tutaj zanurkować i nie powinno się nic stać. No tylko to nie wygląda za ciekawie, <laughs> ta rzeka. Ja pierdzielę, chyba tu nie przejadę. A, czekajcie, chwilę, chwilę, chwilę. Chyba że spróbuję tędy, tam jest jakieś drzewo. Tylko ja nie wiem, czy udałoby mi się do niego przyciągnąć. Dobra, wjeżdżamy, trudno się mówi. O panie! <laughs> Chyba jednak tu jest za głęboko. Ja myślałem, że tu... W sumie tam był chyba dobry przejazd. Uda mi się cofnąć? <laughs> Ja pierdzielę, co ja zrobiłem. Dawaj, dawaj, dawaj. Patrzcie, wyjadę z tego. Ej, czemu się nie pod... Dawaj do tego drzewa, tylko proszę, żeby nie połam... No i... No i się połamało. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Jak ja z tego wyjadę, to będzie hit. <laughs> Chyba nic z tego. Dobra, a spróbuję... Czekajcie. Ej, dobra, dobra, jest, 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 jest! Wrzucenie wstecznego i blokada dyferencjału uratowała mi dupę. Dobra, to <laughs> spróbuję może jakoś tam tędy przejechać. Ale szczerze, to czarno to widzę. Czarno to widzę.
Nie no kurde, tu się nawet nie da cofnąć za bardzo. Kurczę, jednak ta blokada dyferencjału to czasami naprawdę bardzo dużo daje. Że ja się tutaj byłem w stanie jakoś w ogóle uratować, ale nie, strasznie ciężko tutaj. O, chociaż nie, dobra, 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 jednak jest, jest szansa, jest nadzieja. <laughs> Jest nadzieja. Znikoma, ale jednak. Dawaj, skręć tu w lewo, skręć tu w lewo, żeby mnie nie ściągnęło do tej rzeki. <laughs> Ja pierdzielę. Co tu się dzieje? Wiecie co, ja tutaj wjechałem, ale ja się zastanawiam, czy ja będę tutaj w ogóle w stanie stąd wyjechać potem z powrotem, chyba że znajdę jakąś inną drogę. Jest! <laughs> Jest! Udało się. Od razu mogłem tędy pojechać, to nie, ja zachciałem sobie tamtędy. I by się to źle skończyło, ale kurde, zaskoczyła mnie ta ciężarówka, muszę powiedzieć. Jestem serio zaskoczony. Ej, tu jest jakaś lepsza droga chyba nawet. Dobra, cyk, metalowe belki. I został jeszcze jeden ładunek. I coś mi jakoś przycina dzisiaj tę grę na tej mapie, nie wiem, o co chodzi. W niektórych miejscach to widać. Dobra, to spróbuję zawalczyć tu z żywiołem. Jak się uda, to się uda. Jak się nie uda, no to trudno, to się <laughs> nie uda. Cofnę do garażu i ogarnę ładunek jednak z tamtego miejsca. No rwąca rzeka jest tutaj strasznie, ale na szczęście, na całe szczęście jest tu dosyć płytko. Ja spróbuję podjechać pod górkę w tamtym miejscu, bo widać, że jest, że jest spoko przejazd, tylko nawet jeżeli jest to zbocze dosyć utwardzone i tak dalej, no to ładunek ciężki, ciężarówka ciężka, więc zobaczymy, czy w ogóle da radę ona podjechać tam. O ile mi się tutaj zaraz nie przewróci. O, widzicie? Widzicie, jaki ładny przejazd? Żebym ja tu teraz był w stanie wjechać, to ta cała moja ekspedycja tutaj będzie wtedy udana, bo jak ja teraz nie pojadę, to zmarnowałem tylko <laughs> czas, by jechać w to miejsce. No ale dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Jest trochę skał, znaczy tych kamieni, wkurzają mnie one strasznie w SnowRunnerze, ale... A, dobra, czekajcie.
No nie mam gdzie podczepić wyciągarki. Są jakieś małe krzaczki, ale one od razu są wyrywane z korzeniami. <laughs> Dawaj, dawaj. No kurde, widzicie? Tu jest dobry teren. Jest twardo. Nie ma tych skał, nie są te skały aż tak wysokie, by, by mnie tutaj zatrzymać, ale no nie daje rady. Widzicie wszystko. Niski bieg, napęd na wszystkie osie, blokada dyferencjału nie idzie, po prostu nie ma siły. Gdybym tylko się do czegoś mógł przyczepić. Come on! Nasz. A jak włączę automat, może będzie lepiej. Dobra, spróbuję trochę cofnąć i pojechać może bardziej lewą stroną. To jest ostatnia szansa. Jak nie, to sobie odpuszczam, zostawię ciężarówkę w tym <laughs> miejscu i... Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? I po prostu może przyjadę tutaj z X-em i ewentualnie wyciągnę tę ciężarówkę stąd. Bo nie chcę marnować tego ładunku belek. Nie, dobra. Ona nie jest w stanie podjechać. Już mi się nie chce. <laughs> Nie mam do czego zaczepić wyciągarki. No jestem dosyć blisko. To jak przywiozę kolejny ładun-, kolejny ładunek belek z X-em, to się wtedy wyciągnę i chyba taki będzie mój plan. Także jeżeli wam się ten odcinek podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Ja już się z wami żegnam. Cześć!